Kara nas karami porządkowymi na wniosek systemu reżimowego Jarosława Kaczyńskiego. Tak wygląda dobra zmiana dla narodu, którą wdrożył, proszę Państwa, w 2015 roku Jarosław Kaczyński. No, jaki ja głupi byłem, że ja po prostu się tak dałem zrobić i zagłosowałem na PiS. Nie tylko ja, wielu, wielu, wielu jest takich innych. Ale tak jeżeli, proszę Państwa, nic z tym nie zrobimy, to, a będziemy tylko siedzieć tutaj za tymi kamerkami, będziecie tak sobie pisać, to nic się w Polsce nie zmieni. Dopóki nie zmienimy całego rządu, dlatego nie pozbędziemy się tego rządu i nie weźmiemy, nie utworzymy nowej, proszę Państwa, opcji politycznej. Tak długo, proszę Państwa, będziemy żyli w takiej obłudzie i zakłamaniu państwa demokratycznego. Demokracja. Mamy demokrację. Proszę Państwa, w PRL-u była większa demokracja niż jest w tej chwili w Polsce. Więc wy się zastanówcie, co robicie, jakie podejmujecie działania, jakie podejmujecie kroki, na kogo głosujecie i jak będzie wyglądała wasza starość. Wasza, nasza, moja, wasza, każdego z was, który tutaj będzie to oglądał. Jak będzie ona wyglądała? Czy w ogóle będą pieniądze na emerytury? Kto będzie miał pracować na te emerytury? Czy Polska będzie jeszcze Polską, a może nie będzie już Polski? A może będzie inna flaga? A może będziemy mówili tylko po polsku, a już będziemy Polin? Bo na razie to ja widzę, że jest wdrażana, proszę Państwa, na razie to jest wdrażane takie działanie <clears throat> nasze kamienice, a wasze ulice. O czym mówię? Wy dokładnie wiecie. Więc należy się zastanowić, czy jesteście Polakami, czy chcecie żyć w wolnej Polsce, czy chcecie, żeby wasze rodziny miały jakąś przyszłość, jak będzie wyglądać wasza starość, czy wy się zastanawiacie? Tak, tak. Polacy sami się sprzedają, a później siedzą i mówią, tak, my jesteśmy patrioci. Polski już nie ma, wszystko za późno, bo to już Polin. Ale najlepiej siedzieć w domu.